A jak panu dzień mija?
Szybko. Szybko i interesująco. Ale to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że yy, to, to jest pytanie takie, które zawiera jak gdyby so, w sobie coś, co jest istotne w pracy. Czyli nie to i jak dużo masz pracy, jak cię ta praca męczy, tylko jak szybko. A jeżeli ten nam dzień mija szybko, czyli dopiero sobie myślimy o godzinie piętnastej trzydzieści, przecież ja nie, niedawno wszedłem do tego biura, a już jest koniec dnia. To mi bardzo, bardzo mi, miło spędza dzień. Zresztą miałem świetnych współpracowników, waszych rodziców między innymi też, więc to jest jak gdyby coś, co mi pomaga fajnie pracować tutaj. Szybko mi mija czas. I dużo pracuję popołudniami, w soboty i w niedzielę. Byliśmy na wspólnej imprezie tutaj z kolegą w Gortatowie, takiej małej wioseczce na północy Opolszczyzny.
E, a czy pan jest zadowolony ze swojej pracy?
Bardzo.
Dobrze.
To dobrze, nie?
Trudna jest praca marszałka?
Ech, ostatnio stwierdziłem, że jest łatwa. A to wszystko zależy od tego, jak, jak dużo dobrych współpracowników człowiek ma i jak może im zaufać i powiedzieć, to teraz wy coś wymyślcie, wy zróbcie, niekoniecznie o wszystkim ja muszę decydować.
A w ogóle czym pan się głównie zajmuje w tej pracy?
W tej pracy głównie się, to, to, to dopowie ci też twoja mama, bo twoja mama dużo mi przygotowuje tej pracy gdzieś tam w swoim gabinecie, ale między innymi podpisujemy bardzo dużo umów wspólnie z panią dyrektor Kariną Bedrunką na różnego rodzaju wsparcia finansowe dla mieszkańców województwa opolskiego. Na przykład dużo zmian, które są w szkołach, w waszych szkołach, również jest finansowane z pieniędzy unijnych i to tutaj w moim gabinecie obok ja podpisuję te umowy. I później zostają przekazane pieniądze, później te pieniądze są tam gdzieś realizowane, więc to, to, to się dzieje tutaj. Poza tym marszałek województwa opolskiego ma pod sobą nadzór nad dziesięcioma szpitalami. Mam nadzór, czyli kontroluję, pilnuję funkcjonowanie Filharmonii, Teatru, Muzeum w Bierkowicach, Muzeum Śląska Opolskiego. Poza tym w województwie opolskim jest prawie tysiąc kilometrów dróg wojewódzkich, sto pięćdziesiąt mostów. Dajemy pieniądze na to, żeby pociągi jeździły po województwie opolskim. Mamy piękne miejsca w parkach krajobrazowych. Serdecznie Was zapraszam na, na przykład do Centrum Edukacji Przyrodniczej Władzy. Przepiękne miejsce dla Was. To są wszystko rzeczy, które robimy dla mieszkańców województwa.
A jeżeli... A co pan robi, jeżeli... Y, co się dzieje, jeżeli pan, pana wybiorą trzy razy pod rząd? Y, to, to wtedy się dzieje tak, że pan zostaje na trzy lata y, p- y, marszałkiem?
Procedura jest taka, że ja już jestem trzeci raz wybrany jako marszałek. W chwili obecnej obecne przepisy pozwalają mi jeszcze raz zostać marszałkiem, czyli kończy się ta kadencja za dwa lata i na następne wybory mogę być wybrany już ostatni raz na następne pięć.